Osądź mnie, Boże, sprawiedliwie i broń mojej sprawy przeciw ludowi nieznającemu litości. Wybaw mnie od człowieka podstępnego i niegodziwego. Ty bowiem, Boże, jesteś moją ucieczką. Osądź mnie, Boże, sprawiedliwie i broń mojej sprawy przeciw ludowi nieznającemu litości. Wybaw mnie od człowieka podstępnego i niegodziwego. Ty bowiem, Boże, jesteś moją ucieczką.
Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą i niech mnie przywiodą na Twoją świętą
Osądź mnie, Boże, sprawiedliwie i broń Mojej sprawy przeciw ludowi nie znającemu litości. Wybaw mnie od człowieka podstępnego i niegodziwego. Ty bowiem, Boże, jesteś moją ucieczką.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę, jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez 2 dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: chodźmy znów do Judei. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od 4 dni spoczywającego w grobie. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. <clears throat> Powiedział do niej Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: tak, Panie. Ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: usuńcie kamień. Siostra zmarłego, Marta, rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: czyż nie powiedziałem ci, że jeżeli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Kiedy czytamy albo słuchamy Ewangelii, to często znajdujemy opisy cudów dokonanych przez Jezusa, uzdrowienia, rozmnożenie chleba, uwolnienie od opętanego ducha. A dzisiaj jesteśmy świadkami chyba najbardziej spektakularnego cudu, jakiego dokonał Jezus. Wskrzesił swojego przyjaciela Łazarza. Przywrócił do życia kogoś, kto już od 4 dni spoczywał w grobie.
Trudno sobie wyobrazić coś bardziej zaskakującego, zdumiewającego, spektakularnego. Jezus przywraca życie człowiekowi. Wyobrażamy sobie, jaki wielki zachwyt, jaką wielką radość musiały przeżywać siostry Łazarza, Marta i Maria. Ci, którzy byli tego świadkami, też byli zachwyceni. Także ewangelista zanotował, że pod wpływem tego wydarzenia wielu uwierzyło w Jezusa. I to rzeczywiście jest coś absolutnie wyjątkowego, nieprawdopodobny cud dokonany przez Jezusa. Ale jednocześnie warto sobie uświadomić, że to jest tylko znak i dopiero zapowiedź czegoś, co ma się dopiero dokonać, czegoś, co będziemy przeżywali za 2 tygodnie, zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Ta dzisiejsza Ewangelia jest dobrym momentem, dobrą okazją do tego, abyśmy sobie uświadomili, jak bardzo to są dwie różne rzeczy, wskrzeszenie i zmartwychwstanie. Bo owszem, ten cud był bardzo zadziwiający, spektakularny, zrobił ogromne wrażenie. Łazarz wrócił do życia, ale wrócił do życia tego, które znał wcześniej. Wrócił do życia doczesnego. I mimo tego wspaniałego cudu, no, po jakimś czasie, prędzej czy później, znowu umarł. Natomiast to, co Jezus daje poprzez swoje zmartwychwstanie, to coś zupełnie innego, jakaś zupełnie nowa forma życia, która absolutnie przekracza to, czego doświadczamy tutaj na ziemi, w naszym życiu doczesnym. Warto o tym pomyśleć, na czym polega zmartwychwstanie. Oczywiście to jest tajemnica, nie wiemy do końca, jak to będzie wyglądało. Święty Paweł w jednym z listów próbował jakoś to opisywać, ale to przekracza te wszelkie doświadczenia, które my mamy tutaj w doczesności. To później będzie widać w tych opisach, kiedy Jezus zmartwychwstały spotyka się ze swoimi uczniami, że oni nie mogą go rozpoznać. No właśnie, bo to jakaś zupełnie nowa forma życia, w jakiej teraz jest Jezus. Czasami dla zobrazowania tej prawdy używa się takiego porównania do tego, jak powstaje, jak rodzi się motyl. Wiemy, że najpierw jest gąsienica, niepozorna, może nawet niezbyt ładna, atrakcyjna, później poczwarka i później w jakiś tajemniczy sposób, naukowcy nawet nie wiedzą do końca, w jaki sposób to się dzieje, z tej poczwarki niepozornej, nieładnej rodzi się, powstaje motyl piękny, kolorowy, ze skrzydłami, latający.
Zupełnie nowa forma życia, chociaż jakby cały czas to samo stworzenie, z tego samego stworzenia, ale zupełnie nowa forma życia. Coś takiego pewnie nas czeka właśnie po zmartwychwstaniu. To nie będzie proste przejście do życia, jakie znamy tutaj na ziemi w doczesności. Ale ta dzisiejsza liturgia słowa mówi nie tylko o tym, co nas czeka w przyszłości, o tej perspektywie życia wiecznego. Warto zwrócić uwagę, że pierwsze zdanie, pierwsza zapowiedź Boga z pierwszego czytania wygłoszona przez proroka Ezechiela jest w czasie teraźniejszym. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój. Owszem, wierzymy w życie wieczne, w zmartwychwstanie ciała i to jest nasza perspektywa, ale też to życie tu i teraz ma swoją ogromną wartość, jest wielkim darem. Pan Bóg daje nam to życie i chce, żebyśmy nim żyli w pełni, abyśmy się życiem cieszyli. Otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój. Może to dzisiejsze czytanie, ta dzisiejsza liturgia słowa jest też dobrą okazją do tego, aby każdy z nas pomyślał, czy nie ma w sobie czegoś takiego, co blokuje go, co przeszkadza mu w tym, aby żył pełnią życia. Może jest coś takiego, co powinno obumrzeć w nas, co właśnie powinno zostać w grobie, a dzięki temu możemy osiągnąć pełnię życia, lepsze, piękniejsze życie, takie, jakie Bóg dla nas zamierzył, zaplanował. Warto o tym pomyśleć. To mogą być różne sprawy, różne sytuacje. Może w kimś jest jakaś zadawniona krzywda i brak przebaczenia. To ciągle gdzieś siedzi we mnie. Czy ja nie mam czegoś w sobie takiego braku przebaczenia? A jeśli nie przebaczę, to nie będę zdolny czy zdolna do prawdziwej miłości. A bez prawdziwej miłości nie ma prawdziwego życia. Może właśnie ten brak przebaczenia jest czymś, co powinno zostać w grobie, co powinno we mnie obumrzeć. Może to jest jakaś toksyczna relacja, może nawet grzeszna, coś, co niepokoi nasze sumienie, coś, co nie pozwala zachować pokoju serca.
Może to też jest coś, co powinno w nas obumrzeć. Może to jakaś głęboka trauma z przeszłości, która nigdy nie została przepracowana, że nigdy nie zdecydowałem się, czy nie zdecydowałam się na terapię, na kompetentną pomoc ze strony drugiej osoby. To wszystko może nas blokować przed tym, abyśmy żyli w pełni. Warto pomyśleć, każdy z nas, czy nie ma w sobie, w swoim sercu czegoś takiego, takiej przeszkody, blokady, czegoś, co powinno w nas obumrzeć, pozostać w grobie, abyśmy mogli żyć lepiej, piękniej, pełniej, tak jak Pan Bóg tego dla nas chce. Dzisiaj ta niedziela też wyznacza jakąś cezurę w Wielkim Poście. Dotychczas to, co głównie wybrzmiewało w czytaniach, w modlitwach, to wezwanie do nawrócenia. Słyszeliśmy w Środę Popielcową: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Od dzisiaj właśnie także ta dzisiejsza antyfona wprowadza nas w taki ściśle pasyjny charakter tych dwóch tygodni, które pozostały Wielkiego Postu. Przypomnę tę antyfonę. Osądź mnie, Boże, sprawiedliwie i broń mojej sprawy przeciw ludowi nieznającemu litości. Wybaw mnie od człowieka podstępnego i niegodziwego. Ty bowiem, Boże, jesteś moją ucieczką. To są słowa, które wypowiada Jezus. Właśnie On otoczony osobami, które czyhają na Jego życie, które chcą Go niesprawiedliwie osądzić. To jest taki czas, kiedy właśnie mamy rozważać, Kościół do tego nas zachęca, abyśmy rozważali mękę Pana Jezusa, abyśmy byli przy Nim, abyśmy starali się przychodzić Jemu z ulgą, z pomocą. Może warto właśnie odwrócić trochę perspektywę naszej modlitwy czy naszego życia duchowego w tych dniach. Kiedy tak się zastanawiamy, pomyślimy, z czym przychodzimy na modlitwę, to pewnie najczęściej jest tak, że przychodzimy z różnymi prośbami do Pana Boga. Potrzebujemy Go, prosimy Go. Ale w tych dniach może warto to odwrócić, bo to nie jest tak, że to tylko my potrzebujemy Boga, ale Pan Bóg właśnie w Chrystusie cierpiącym, opuszczonym, samotnym, umierającym, Pan Bóg w Nim nas też potrzebuje. I my w tych dniach możemy dać Jezusowi cierpiącemu tę naszą życzliwą, kochającą obecność. Niech to będzie treścią naszej modlitwy.
A wtedy może i na nas sprawdzą się słowa proroka Izajasza. W jego ranach jest nasze zdrowie. Trawestując, w jego śmierci jest nasze zmartwychwstanie, nowe życie. Właśnie kiedy trochę zapomnimy o sobie i o naszych problemach, a skupimy się na Jezusie cierpiącym, umęczonym, osamotnionym, to w jakiś tajemniczy sposób właśnie to, co w nas powinno obumrzeć czy zostać uleczone, właśnie zostanie uleczone. Ale wtedy, kiedy skupimy się na Jezusie cierpiącym. Pamiętajmy w tych dniach szczególnie o tych słowach. W Jego ranach jest nasze zdrowie, w Jego śmierci jest nasze zmartwychwstanie.